Siemano, właśnie przyjechałem na park w Szklarskiej Porębie. Taki opark. No, jest trochę mokro, ale jakoś damy radę. Czekam na ziomeczka, który za chwilę przyjedzie i będziemy jeździć. A teraz lecę się przebrać, także siemano. Oczywiście przed każdą jazdą trzeba się rozgrzać.
Ooh, got you grinding all the night, grinding all the night. They me young nigga eyes rolled in my brain. What we gon' do? I could barely keep control. Catch the vibe with me, get the feel of me, on me. Ooh, got you grinding all the night, grinding all the night. They me young nigga eyes rolled in my brain. What we gon' do? I could barely keep control. Catch the vibe with me, get the feel of me, on me.
Ogólnie ziomek przyjechał i graliśmy w skuta na rozgrzewkę, tak jak zawsze. Siema. Gdzie będziesz miał Instagrama? <laughs> Nie widać, musisz podjechać. Tu. Dobra, wkleję. I graliśmy sobie w skuta na rozgrzewkę, tak jak zawsze. Dzieci już mniej, ale była trochę inwazja. I ponagrywamy teraz jakieś klipy. Ja Wiktorowi ponagrywam, Wiktorowi. I no, z klaty coś może nagram, także do klipów. Wiktor wymyślił sobie misję. Dwa whipy pod tego małego Londona. Będzie jechał, później jedzie, jedzie, jedzie. I tu na tym małym quarterku Brio, on jest serio mały, sięga mi może do kolan. Także Wiktor, od razu, bez cięcia, dawaj! Więcej!
V'là, v'là le shérif, la classe terrible. Nigga lorsque, ha, je croise ta chérie, elle me love, oui mais là je dérive. Mais de l'ordre, ton blabla se périme, ton flow passe pas le périph. Comme un as, je débite. On te braque, on te brasse, si ton blast fait rire.
Jo, pierwszej.
Ghetto blast sur le parquet, on squat, fait vite. Ramène glace, qu'une flasque.
Trzeba zwolnić?
On fiction, on fiction, on boit, on fume, on fiction, on fiction, on boit, on fume, on fiction, on fiction, on boit, on fume, on fiction, on fiction. Pendant que les condés se demandent seulement ce qu'on les vrai Seulement que eux ne pensent qu'à s'enfumer comme de vrais junks. Le mot violence sur les lèvres, la
Robisz jakąś misję. Jaką? Nie, zastanawiam się.
pas le temps, je te dis, boss, arrête de parler, go away.
Kondy, bez cięcia.
Ouais, allô, ouais.
Yo Alpha, Yo Alpha, c'est Nemir. Eh, t'es où là, on t'attend.
Lotnik.
Ouais, vas-y, putain, vas-y.
A jak? Będę robił na tym murku z dołu do góry manuala, do barspina. Bez cięcia dawaj, od razu.
Je tue ceux qui ne se foulent pas, mais à culpa, on est la relève, recouche-toi. Freestylement parlant, on mérite du bif, des big salles, des villas dans les îles Caïmans. Style d'avant, attends, t'écouteras nos classiques rap, nos hits, on citera ma team, ma bande. Imagine dans 4 ans.
Namówił mnie na inwarda na bank, na tym secie. Dobra,
Si on nique les élections, rien ne change à part les saisons. Réveille-toi, oublie tes problèmes.
sketchy, ale było z pierwszej.
Énergie, nourris mes poèmes, hein. Réveille-toi, oublie tes problèmes, nique les punchlines, moi je fournis des proverbes.
Que les condés se demandent seulement ce qu'on les vrai Seulement que eux ne pensent qu'à s'enfumer comme des vrais. Le mot violence sur les lèvres, la plupart n'ont pas de vrai cœur. Pas le temps, je te dis, boss, arrête de parler, go wake up.
Vous êtes bien sur la messagerie d'Alpha ou Marwan. Je ne suis pas là pour le...
Jo, z pierwszej. Stara łapa. Bo z pierwszej było. Mhm. Trzeba.
Wake up, ha. Philifal, avec l'impertinent de Perpignan. Négro reste silencieux. Alpha Wayne, l'entourage à 995. Nemir Nem sans foi. Enzo à la prod. Ha. Des joyaux pour ton esprit.
Nie, nie dla mnie, nie dla parkowca jest 50-50. Jeszcze jedno. Sub, łapa, dzwoneczek i komentarz. Musicie zostawić, bo żeby ktoś oglądał, żeby nie nagrywał tego sam dla siebie. Co nie?
To nie.
Tak. Dobra, siemano. Ogólnie jestem w pociągu i chciałem nagrać jeszcze jedną kwestię, bo tam mi się nie nagrało na parku, że nie będę robił parkowych sztuczek, bo mój set ciężki. Kier tutaj tak na MFX-ie, a no i bez żadnego machania było i tak dalej. A i siedzę ciągle w czapce, bo moje włosy to jest porażka. <laughs> Także siema.